Marek Klapa, Polskie Radio 24 oraz Telewizja Biznesowa. Witam Państwa bardzo serdecznie. Tym razem będziemy rozmawiali o walutach w tym wielkim zamieszaniu geopolitycznym, jaki zafundowała nam administracja Donalda Trumpa, między innymi, ale to oczywiście nie jedyny powód tego, co widzimy na rynku walutowym. Witam bardzo serdecznie na łączach Marka Rogalskiego. Witaj, Marku, dzień dobry.
Dzień dobry, cześć, witam Państwa.
Marku, pierwsze pytanie, które nasuwa się w tej chwili, to jest moc rubla, który przez jakiś czas podążał równiutko ze złotym i z innymi walutami Europy Środkowo-Wschodniej. Teraz te drogi się troszeczkę rozeszły. Jak oceniasz aktualną sytuację, jeżeli chodzi o rosyjskiego rubla?
No rzeczywiście o rublu się dawno nie mówiło. Ja nie ukrywam, że przestałem go w pewnym momencie śledzić, no bo to nie było sensu, bo tym już się w sumie nawet nie handluje na platformach, więc stąd takie zainteresowanie mniejsze, ale rzeczywiście ostatnie parę tygodni pokazały, o dziwo, albo nie o dziwo, że ta korelacja pomiędzy rosyjskim rublem a polskim złotym jest duża, czyli innymi słowy, rubel zyskuje, to złoty zyskuje. No i teraz oczywiście można szukać tak, powodów i dlaczego tak się dzieje, no bo my i rubel, tak, tak dalej, tak, ale zwrócę Państwa uwagę na jedną ważną rzecz, że tym jednym z elementów, o którym nawet się mówiło, tak jeszcze w grudniu, elementów, który będzie kluczowy dla polskiego złotego, to był element właśnie zaprowadzenia pokoju na Ukrainie, tak? Czyli rynek zaczął liczyć na to, że skoro Trump wygrał wybory i Trump obiecywał, tak, w kampanii wyborczej, że ta wojna się skończy szybko, to zaczęto pod to grać, tak? Właśnie pod ten mechanizm, że będą rozmowy pokojowe, coś z tego potem, że tak powiem, na finiszu będzie i tak dalej, że spadnie ryzyko odnośnie właśnie geopolityki i tak dalej. I rzeczywiście rosyjski rubel zaczął zyskiwać gdzieś w połowie grudnia. W styczniu, ale zwłaszcza w lutym, tak, kiedy już była ta słynna rozmowa, tak, telefoniczna Trumpa z Putinem, no to już zaczął się oczywiście wyraźny ruch, tak, bo to rynek jakby odebrał jako sygnał, że tak, rzeczywiście zaczęło się coś dziać i że sprawy idą właśnie w tym kierunku, w którym spekulanci oczekiwali, tak? Bo mówię spekulanci, ponieważ tak naprawdę Kapitał, który jest na rublu, moim zdaniem to jest kapitał typowo spekulacyjny, który gra pod pewne scenariusze i bierze pod uwagę też wiele ryzyk właśnie, że coś może nie wyjść, tak? Więc tak to wygląda. Ale oczywiście nie jest dobre, tak, to, że my jesteśmy razem w tym koszyku z rublem, bo to by tak, znaczy mało, znaczy może to jest tak, mało prestiżowe, jest na pewno jakieś amoralne i tak dalej, wiadomo.
Mało prestiżowe.
Natomiast z punktu widzenia finansowego, to jeżeli byśmy założyli, że podobny kapitał rozgrywa i rubla, i złotego, to nie jest dobrze, tak? Bo to jest kapitał spekulacyjny, co zresztą żeśmy zauważyli już w piątek wieczorem, tak? Kiedy się pojawiły te informacje o tym, że Żeleński wyszedł ze spotkania, że umowy nie ma, to na rynku się pojawił strach, tak? I euro było przez chwilę bardzo blisko poziomu 4,20.
Mhm. No właśnie, Marku, ja jestem ciekawy, czy jak patrzysz na wykres rubla, czy widać ten wyraźnie moment tej kłótni w Białym Domu, w gabinecie owalnym, czy inwestorzy, którzy inwestują, spekulują na rublu, zareagowali właśnie wtedy i jeśli tak, to w którą stronę?
Znaczy, ciekawe w tym wszystkim jest to, że rubel wtedy oczywiście stracił, podobnie jak właśnie polski złoty, natomiast nie stracił jakoś szczególnie dużo. I na przykład w poniedziałek nie było już nerwowości, tak?
Mhm.
Zresztą tak samo w poniedziałek spojrzymy na złotego, on już był silniejszy niż w piątek wieczorem. Więc tak jakby inwestorzy uznali, że coś jeszcze z tego się uda wyciągnąć, że ten proces będzie dalej, że tak powiem, prowadzony. Natomiast jak ja patrzę dzisiaj na notowania, czy to jest dolar do rubla, czy to jest euro do rubla, to ja w zasadzie widzę notowania, które się stabilizują na poziomach z piątku, tak?
Mhm.
Czyli tak jakby rynek jakby zastygł, tak, na rublu, czyli spekulanci patrzą i mówią, dobra, będzie deal, czy nie będzie dealu, tak? A może jednak będzie, bo skoro Trump, tak powiem, przycisnął Zełenskiego i skoro wczoraj Ukraina zaczęła mówić o tym, że może jednak będzie jakiś rozejm, tak, z Rosją, no to by to wskazywało, że jednak jakiś deal będzie. Oczywiście ja od razu powiem, tak, że rynki finansowe są generalnie amoralne, tak? Tu nie ma jakiegoś, nie wiem, pojęcia dobry, zły, jest tylko pojęcie, żeby się zgadzały pieniądze, tak, ze sobą i przepływy, więc tak naprawdę zgniły pokój, bo taki pewnie będzie, tak, zgniły pokój na Ukrainie dla rynków jest czymś dobrym, tak, bo to na jakiś czas powoduje, że się sprawy wyciszają.
Mhm.
No dobrze, to spójrzmy teraz na notowania złotego mniej więcej od tego pamiętnego piątku. Informacja dla naszych widzów. My nagrywamy naszą rozmowę w środowe przedpołudnie 5 marca i no widzimy, że od tego momentu no był taki roller coaster. W zależności od tego, jakie informacje się pojawiały na rynku, tak ten złoty reagował. Oczywiście po tym spotkaniu w Białym Domu było osłabienie złotego, ale już na przykład ja specjalnie wcześnie rano, dzisiaj po orędziu prezydenta Trumpa, po orędziu o stanie państwa na Kapitolu, zerknąłem sobie na wykresy i tutaj było jakieś odreagowanie. Co ciekawe, dolar się osłabił w stosunku do euro. Zresztą to osłabienie było widoczne również po tych już stanowczych zapowiedziach ceł dla sąsiadów Stanów Zjednoczonych i dla Chin.
Tak, oczywiście rynek zaskakuje. Rynek jest teraz jak roller coaster, bo dolar, który był prawie 4,05 w piątek wieczorem, dzisiaj w środę rano 3,89, tak? Czyli bardzo nisko, nowe w zasadzie dołki w tym roku dolara. Ale spójrzcie Państwo na to, jak zachowuje się dolar na świecie, tak? Przykład z brzegu, para euro-dolar, to najbardziej nas interesująca. 1,04 w piątek i nawet poniżej 1,04 i dzisiaj wyraźnie powyżej 1,06. Dolar traci na potęgę, traci na wartości. To jest trochę zaskoczenie również dla mnie, tak? Bo myśmy się wszyscy nauczyli takiego pewnego schematu, że jeżeli coś się dzieje na rynkach niedobrze, jest jakaś niepewność, to jednak część tego kapitału kieruje się w stronę dolara. Oczywiście wiadomo, że frank i jen to są takie waluty, które mają ten wpisany, tak powiem, genetycznie hasło safe haven, tak? Czyli bezpieczna przystań. Natomiast dolar też na tym zyskiwał wcześniej. Teraz jest zupełnie inaczej. No, z jednej strony taką tezą, która się przewija, jest to, że rynek ocenia to, co robi Trump w temacie właśnie wysokich taryf celnych i to, co jeszcze zrobi, bo przecież dopiero się zaczęło, tak? Przed nami jeszcze pewnie taryfy na Unię Europejską, cła wzajemne, cła na produkty rolne, cła na aluminium i stal, to wszystko dopiero będzie wchodziło, tak? Więc, że to wszystko, co się teraz dzieje, to spowoduje wyraźne załamanie gospodarki amerykańskiej. Tak to teraz ocenia rynek finansowy i to widać chociażby od kilku dni po zachowaniu się giełdy amerykańskiej, ale widać też właśnie po postrzeganiu tego, jak rynki myślą o Fedzie, czyli o tym, co będzie robił amerykański bank centralny.
A jak myślą teraz?
Znaczy tak, w tym momencie co jest ciekawe, to jest to, że rynek już sobie wycenił 3 obniżki stóp procentowych w USA, począwszy od czerwca, czyli 3 razy 25 jest w cenie, uwaga, miesiąc temu była mowa o półtorej obniżki, tak? Być może jedna obniżka, półtorej obniżki. Teraz są te 3 obniżki i rynek jest, że tak powiem, niemal pewien tego, że w czerwcu Fed zacznie ciąć stopy. Czy zacznie? No ja powiem tak, to jest naprawdę ruletka, tak? Bo ze strony Jerome Powella i innych członków Fedu idzie jasny przekaz. My w momencie takiej niepewności, jaka jest teraz, nie będziemy nic robić, bo my nie wiemy, czy to wpłynie na wyższą inflację, a pewnie wpłynie, więc my się będziemy przyglądali, zanim zareagujemy. I takie są generalnie sygnały z Fedu, które idą. Mimo tego rynek myśli swoje, że Fed nas znów uratuje, tak? Natomiast mówię, tutaj jest rzeczywiście taki moim zdaniem duża, duża różnica między tym, co myśli Fed, a co myśli rynek. Ale jest jeszcze inna teza, która zyskuje popularność od 2-3 dni, to jest teza mówiąca o tym, że Amerykanie przez swoje działania wobec Ukrainy, wobec Europy, wobec właśnie swoich partnerów handlowych, tak naprawdę stracili wiarygodność. Czyli Ameryka nie jest wiarygodna dla swoich partnerów. W związku z tym powstaje pytanie, czy dolar jest wiarygodną walutą dla partnerów, tak? I to jest, co teraz oglądamy, to być może jest początek erozji dolara. Erozji, czyli w sensie tego, że dolar był takim czymś bezpiecznym, stabilnym i tak dalej, a teraz może być zupełnie inaczej.
Marku, jestem bardzo ciekawy, jak w tym całym zamieszaniu widzisz perspektywy dla złotego, bo jeszcze niedawno zastanawialiśmy się, jaka jest granica bólu dla eksporterów, dla polskiej gospodarki. Wskazywany był poziom 4,10, zresztą wynikający również z analiz Narodowego Banku Polskiego. Wiemy też, co się w ostatnich dniach działo ze złotym i wiemy, jak bardzo jest on podatny na te informacje, które pojawiają się w nagłówkach agencji prasowych. Więc moje pytanie do ciebie, jaką teraz perspektywę rysujesz dla naszej waluty względem tych głównych par euro, dolar, no i na przykład frank szwajcarski?
To, co widzimy, to oczywiście ten popyt na bezpieczne przystanie, czyli właśnie na franka i na jena, ale jeżeli chodzi o sytuację u nas w kraju, to to, co mogę powiedzieć, to to, że ten poziom, który był na parze euro do złotego w zeszłym tygodniu, ten poziom 4,13, że on raczej już nie powróci, tak, że rynek będzie stabilizował się nieco wyżej. To widzimy zresztą dzisiaj, tak, euro 4,15, 4,16. I to, co będziemy obserwowali, jeżeli chodzi o siłę złotego, to głównie ten ruch, co już widzimy teraz, czyli para dolar-złoty, która zeszła poniżej poziomu 3,90. I tutaj, jeżeli oczywiście euro-dolar będzie jeszcze dalej do góry, to Być może poziomy rzędu 3,80, 3,85 by nam się pojawiły. Natomiast musimy wziąć generalnie pod uwagę to, że sytuacja globalna robi się coraz mniej stabilna, że na rynkach akcji mamy coraz większą, że tak powiem, nerwowość, jak patrzymy na indeks w USA i tak dalej. Więc w takim jakby otoczeniu rynkowym no trudno będzie mówić o tym, żeby złoty był jakiś szczególnie, szczególnie silny, zwłaszcza że też trudno ocenić tak naprawdę, jaki rynek zinterpretuje finalnie to, co się na Ukrainie będzie działo i to kiedy ten pokój się pojawi, tak? Bo to jest też ważna sprawa, tak? Czy to się wszystko uda zrobić w ciągu miesiąca, półtora, tak jakby chciał Trump, czy też nie, czy to się rozciągnie na przykład dopiero na okres gdzieś po wakacjach.
No właśnie, to jest kluczowe pytanie, na które dzisiaj niestety nie znamy odpowiedzi, zresztą chyba nikt nie zna odpowiedzi na to pytanie, dlatego ja jestem też ciekawy z twojej perspektywy, czy weszliśmy właśnie teraz w taką fazę, że po fatalnych informacjach, po których wszyscy załamują ręce, mówią o bezprecedensowym wydarzeniu, nagle potem przychodzi uspokojenie, bo pojawiła się jakaś dobra wiadomość i taki papierek lakmusowy, taka chorągiewka powiewająca na tym niestabilnym, mocnym, silnym wietrze geopolityki, no będzie jednak drażniła ten rynek walutowy i tak jak powiedział premier Donald Tusk wczoraj, zapnijmy pasy, bo wlatujemy w sferę silnych turbulencji.
No oczywiście tak, to słowo turbulencje dobrze, dobrze chyba tutaj pasuje do tego, co się dzieje na rynkach. I tak powiedziałem, tutaj w przypadku złotego wątek ukraiński, mam wrażenie, że pomału gaśnie i teraz rynek będzie szukał zamiennika, ale tego nie ma, tak? Bo sam fakt, że mamy wysoki poziom stóp procentowych, to nie wystarcza, bo taki scenariusz był dobry w momencie, kiedy na rynkach światowych było spokojnie, wtedy oczywiście te kapitały krążyły gdzieś poza USA i szukały stóp zwrotu. Natomiast jeżeli robi się nerwowo na giełdzie w USA, jeżeli tak naprawdę my nie wiemy, co te cła przyniosą, tak? Bo to, że teraz mówi się o Amerykanach, to się mówi, tak, ale pytanie, jaki będzie wpływ tych ceł na przykład na Kanadę, jak będzie wpływ tych ceł na Europę, na Azję, tak? Może tak być, że za kilka miesięcy będziemy mówili generalnie o tym, że mamy po prostu duży kryzys na całym świecie.
Mhm. I na koniec perspektywa tych najbliższych dni, które teraz widzimy, jeżeli chodzi o parę euro-złoty, bo ona bardzo mocno interesuje tych naszych eksporterów, tych wewnątrzunijnych przedsiębiorców, którzy sprzedają na przykład do Niemiec, do naszego największego partnera gospodarczego. Czy spodziewałbyś się w najbliższych dniach jakiegoś wstrząsu, jeżeli chodzi właśnie o tę parę walutową, czy te turbulencje najtrudniejsze są za nami? Ja wiem, że ciężko odpowiedzieć na to pytanie, ale być może z analizy technicznej jakiś trend, być może nowy trend zaczyna ci się rysować.
Znaczy to, co się zaczyna rysować, to to, że zaczęliśmy wyhamowywać spadek, który był w grudniu, styczniu, w lutym.
Mhm.
Ten spadek jest wyhamowywany. Tak jak powiedziałem, 4,13, ten poziom, który był w zeszłym tygodniu, tym dołkiem raczej nie wróci. Myślę, że rynek się będzie w tym momencie stabilizował wokół 4,15, 4,16 i będzie szukał czasu i momentu na to, żeby ruszyć w górę. Czyli jakby moim zdaniem hasło silny złoty pomału gaśnie. Oczywiście on będzie jeszcze przez chwilę pewnie silny właśnie przez parę dolar złoty, ale euro złoty, frank złoty to już generalnie minęło, tak? Czyli jesteśmy w konsolidacji, z której po prostu powinniśmy, tak powiem, wyjść do góry na parze euro złoty i na parze frank złoty.
Mhm. Takie czasy trudno przewidzieć to, co będzie się działo nawet w ciągu najbliższych godzin, a dalsze prognozy są jeszcze trudniejsze, ale od tego jest telewizja biznesowa i między innymi program Świat Walut Marka Rogalskiego, który był moim i Państwa gościem. Marku, bardzo Ci dziękuję. Przypomnę jeszcze raz, Marek Rogalski, Dom Maklerski Banku Ochrony Środowiska, był razem z nami.
Dziękuję również.
Bardzo dziękujemy i oczywiście więcej informacji na temat tego, co się dzieje w walutach na naszej antenie. Przypomnę raz jeszcze program Świat Walut, ale również przyglądamy się tej wielkiej geopolitycznej układance i temu, jaki ma ona wpływ na gospodarkę oraz na Państwa portfele. Między innymi dlatego warto z całą pewnością śledzić to, co prezentujemy i przygotowujemy dla Państwa w telewizji biznesowej. Marek Klapa, do zobaczenia.